Radio eM 107,6 FM. Rozmowa poranka.
8:13 na zegarze. Witamy naszego gościa. Dzisiaj prezydent Piekar Śląskich, pani Sława Umińska-Duraj. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie wszystkich słuchaczy.
Pani prezydent, zacznijmy od takiej dość świeżej sprawy. Znaczy nie świeżej, bo ona od dawna jest planowana, ale świeża jest taka, że w poniedziałek odbyła się sesja Sejmiku Województwa Śląskiego. Była tam pani obecna między innymi i protest mieszkańców i pani także przeciwko wybudowaniu w Piekarach Śląskich parkingu do kontrolowania samochodów przewożących nielegalne odpady. Takie parkingi miałyby powstać trzy w województwie, dwa już są, to jest Dąbrowa Górnicza i Katowice, ale piekary mówią nie, nie chcemy. Ale gdzieś trzeba kontrolować te samochody.
Stanowczo mówimy nie, ponieważ lokalizacja w Piekarach Śląskich, konkretnie w dzielnicy Dąbrówka Wielka, jest fatalna i najgorsza z możliwych. W poniedziałek, jak pan redaktor zauważył, wsparli mnie licznie mieszkańcy oraz radni. I my nie podchodzimy do tego emocjonalnie, tylko z racjonalnymi argumentami. Nie tworzy się takiej lokalizacji w pobliżu siedzib ludzkich, w pobliżu pól uprawnych, blisko ujęcia wody i tam, gdzie w zamyśle już w stosunkowo niedalekiej przyszłości ma powstać osiedle domków jednorodzinnych. To będzie zaledwie 300 metrów od tej lokalizacji. I co gorsza, nie chcemy się zgodzić na to, żeby na terenie naszego miasta stacjonowały ciężarówki z niebezpiecznymi odpadami, bo takich się należy spodziewać.
Pani w wywiadzie, którego udzieliła nam pani w poniedziałek na antenie, była krótka rozmowa z panią także, mówiła też o tym, że prawdopodobnie ten wybór miejsca został dokonany dlatego, że to jest teren, który należy do Skarbu Państwa.
Ale tak w użytkowaniu wieczystym GPW, w którym z kolei zarząd województwa ma udziały.
A państwo musieliby zapłacić za budowę, tak? Czyli to jest tak, że państwo decyduje gdzie, a państwo jako miasto decyduje, że zapłaci.
Oczywiście, ale no właśnie, a na koszt gminy Piekary Śląskie złożyłaby się budowa tego, to się nazywa parking, ale jeśli ktoś prześledził projekt rozporządzenia ministra, to dowie się, że to mają być klimatyzowane hangary, monitorowane ze specjalnie skonstruowanym nieprzepuszczalnym podłożem. Ja się obawiam, że koszty tej konstrukcji mogą iść w miliony. Ale jeszcze...
Ale za to będzie bezpieczniej ekologicznie, bo hangar zamknięty nikomu nie powinno przeszkadzać.
No tak, tylko że cały problem ten śmieciowy będzie spoczywał na naszych barkach, bo oczywistym jest, że będzie bardzo trudno wyegzekwować wszystkie opłaty i koszty od właściciela, bo firmy śmieciowe w takich przypadkach decydują się na porzucenie takich transportów i nieprzyznawanie się do nich. Ale jeszcze powiem jedno, ta lokalizacja jest fatalna, ponieważ jest sprzeczna z miejscowym planem zagospodarowania przestrzennego.
My sobie zabezpieczyliśmy na przyszłość tego typu lokalizację, więc plan wyklucza. Ta lokalizacja jest zła, nie może się tam znajdować i temu mówimy stanowczo nie.
Na razie decyzja jest zawieszona, prawda? Sejmik nie podjął decyzji. Natomiast pytanie, czy jest szansa, żeby albo znaleźć współfinansowanie, no bo przecież parking ma służyć, to miejsce ma służyć różnym gminom, nie tylko Piekarom Śląskim, 3 miejsca w województwie, no ale obsługiwać ma całe województwo i znalezienie innego miejsca w Piekarach. Czy Piekary stanowczo nie i żadna inna lokalizacja i żadne inne pieniądze was nie przekonają?
Stanowczo nie. Uważam, że tego typu parkingi, nazwijmy to, powinny się znajdować w pobliżu rypoków, zakładów przetwarzania odpadów, a nie blisko domów. Poza tym nie wierzę, że ktoś pomógłby nam finansowo, bo wszystkie samorządy nie skarżą się, nikt się nie skarży na nadmiar gotówki, tak? Więc absolutnie nie. Poza tym no, ustawodawca inaczej to wymyślił. Uważam, że na całe województwo 3 punkty skupione tak blisko siebie, Piekary, Dąbrowa i Katowice, to jest zła lokalizacja. Powinny te punkty równomiernie być rozłożone na terenie województwa, czyli północ, środek i południe. I to wtedy miałoby jakikolwiek sens. No, można powiedzieć po tej sesji sejmiku, że jest taki remis bezbramkowy.
Czyli czekacie na decyzję w nadziei, że...
Czekamy w nadziei, że ten pomysł upadnie.
Pani prezydent, to inny pomysł, inny projekt rządowy, który budził nadzieję, potem zaczął budzić emocje. Mieszkanie Plus. Pytam o to dlatego, że Piekary to jedno z tych miast, które dość szybko weszło w ten projekt. Natomiast ostatnio słyszymy, że jest taki plan, żeby dopuścić deweloperów, bo to był taki argument rzeczywiście, żeby wpuścić deweloperów do projektu, żeby ktoś miał kto budować te domy. Program trochę utknął, ale ostatnio rzeczywiście informacje, przynajmniej medialne, są takie, że rząd chciałby deweloperów dopuścić. Pani w tym upatruje nadzieję? Pani jest wśród tych samorządowców, którzy mówią, dobrze się stanie?
Przede wszystkim uważam, że ten program w założeniach był dobry. Przeznaczony szczególnie dla młodych ludzi, którzy jeszcze nie mają zdolności kredytowej, a jednocześnie ich zarobki nie kwalifikują ich do otrzymania lokalu komunalnego. My weszliśmy bardzo szybko w ten program. Minęły już 3 lata, odkąd podpisałam list intencyjny. No i cóż, no, bolączką tego programu jest brak kapitału. Gmina Piekary Śląskie zaoferowała 3 działki uzbrojone, leżące w ścisłej zabudowie, więc spełniające warunki tego programu. 2 spośród tych 3 działek zostały zaakceptowane. Wykonaliśmy nawet badania geologiczne, które potwierdziły, że nie ma przeciwwskazań do tego typu zabudowy. No ale niestety Gminy nie stać na wkład finansowy, na współfinansowanie tej inwestycji. Naszym wkładem i maksimum możliwości było wniesienie tych działek, tak, jako nasz majątek. No ale czekamy i być może dopuszczenie do tego programu deweloperów otworzy pewne możliwości, bo bez kapitału no niestety to nie ruszy, a szkoda, bo akurat ten program myślę, że spotkałby się z dużym zainteresowaniem samorządów.
Czyli te działki na razie czekają. Te, o których pani mówiła.
No już tak jedna właściwie <laughs> no już znalazła chętnego, no ale ta jedna ciągle jest.
Już nie czeka.
No i jesteśmy w gotowości, słowo się rzekło. Gdyby się znalazł dobry inwestor, to oczywiście miasto nie będzie takich inwestycji blokować.
Pani prezydent, to teraz o kopalniach porozmawiajmy, bo są miasta, które martwią się zamykaniem kopalń na swoim terenie, bo to jest odpływ między innymi pieniędzy z podatku. Są związkowcy, którzy zdecydowanie walczą o to, żeby utrzymać górnictwo. Są miasta, które martwią się tym, że u nich kopalnie powstaną, tak jak w Imielinie, boją się osuszania terenu i tak dalej. No i jest miasto jak Piekary Śląskie, które przeżyło zamknięcie kopalń. Między innymi ostatnio mówiła pani o tym, że 1 300 000 złotych podatku, opłaty eksploatacyjnej już nie wpływa do budżetu miasta. Ale chyba nie jest pani bardzo zmartwiona tym, że kopalni już nie ma. Na czym to polega?
To powiedzmy tak, jest żal i taki ból w sercu, bo kopalnia była matką żywicielką wielu rodzin górniczych, nie tylko piekarskich. Sentyment pozostaje, te tradycje górnicze były bardzo żywe w Piekarach Śląskich i kiedy coś się kończy, to czuje się, tak? To jest taki automat, że czuje się żal za czymś, co minione. Natomiast ponieważ było to przeprowadzone bardzo starannie i rozsądnie, nie nagle, zarząd Węglokoksu informował mnie o tym, jak to będzie wyglądało, że złoża się wyczerpują, o wygaszaniu inwestycji.
To mówimy o dwóch kopalniach. Mówimy o Andaluzji i Julianie.
Tak mówimy. Tak, no Andaluzja już zakończyła swój żywot w 2008 roku.
Mhm.
Teraz mówimy o KWK Bobrek Piekary.
Czyli dawniej Julian.
Tak, dawniej Julian. No i myślę, że to był przykład, jak modelowo wygaszać kopalnię, która już nie ma złóż, jak rozmawiać ze stroną społeczną, jak rozmawiać z władzami samorządowymi. No i uroczystość zamknięcia była smutna, ale jednocześnie zarówno ja, jak i prezes Węglokoksu nie chcieliśmy, żeby to tak odbywało się do końca w minorowych nastrojach, bo wskazujemy na przyszłość, tak? Węglokoks ma pewne plany, My będziemy wspierać, a pewne mechanizmy obronne, tak, jeśli chodzi o ochronę budżetu miasta, zostały wprowadzone. I tutaj takie proste dane mogą o tym świadczyć. Owszem, opłata eksploatacyjna no zniknie, tak, no to będzie wyrwa w budżecie.
Podatek od nieruchomości też się zmniejszył. Wpływ z podatku.
Znaczy nie, na razie jest w tej samej wysokości, ale jego wartość w budżecie zmalała.
Mhm.
Więc tu zadziałały nasze mechanizmy ochronne, czyli otwarcie się na deweloperów, na inwestorów. Tutaj dużą, kluczową rolę będzie odgrywała nasza katowicka specjalna strefa ekonomiczna, gdzie mamy 20 hektarów, właściwie już sprzedane na różnych etapach procedur. I w 2018 roku wartość podatku od nieruchomości z kopalni to było 8%, a już rok później to było 4,5%. Więc widać wyraźnie, że przy tym samym wpływie ta wartość w sumie w budżecie maleje, czyli mechanizmy działają.
A zmniejszy się ten podatek, bo wiem, że pani prowadzi konsultacje, czeka też na sygnały na przykład od Węglokoksu, co będą wyburzać. No, wyburzenie to znaczy mniej nieruchomości.
Tak, oczywiście. No tutaj przede wszystkim zwracam się do SRK. Jesteśmy w kontakcie. Będzie to robione tak, żeby nas nie zaskakiwać. Takie mam obietnice. No będziemy to szacować na bieżąco. Siedziba Węglokoksu zostaje. Ma się tam ciągle jeszcze odbywać przeróbka, więc jakaś forma aktywności ciągle jest. Węglokoks chce się otworzyć na odnawialne źródła energii, więc to też jest jakaś nadzieja.
To innym miastom co by pani powiedziała, takiemu Imielinowi na przykład?
Więc
Nie martwcie się, bez kopalni da się żyć, czy nie martwcie się, z kopalnią da się żyć?
to nie można tak przykładać jak kalkę, tak, bo są różne uwarunkowania. Ja nie jestem ekspertem górniczym, więc trudno mi tu zabierać głos, bo mieszkańcy wyrażają obawy co do metody wydobycia. Boją się o zabudowania, o stan infrastruktury, w tym drogi, wodociągi, tak, kanalizację. Natomiast na pewno warto i trzeba rozmawiać. Nie na ulicy, nie obrzucając się wyzwiskami, tylko spokojnie wytłumaczyć, bo mieszkańcy często niepokoją się, bo nie mają wiedzy. Tak? Nikt nie siądzie, nie wytłumaczy, nie powie. Dlatego no, tutaj potrzeba mediacji, bo nic nie jest czarne i białe. Tak? Są różne odcienie szarości i trzeba wybrać wariant najbardziej odpowiedni i nie krzywdzący żadnej ze stron.
I Piekary Śląskie są modelowym przykładem, że można?
Że można wygaszać, likwidować w sposób cywilizowany, bez protestów społecznych, bo bardzo ważne jest, że żaden z górników, pracowników kopalni nie straci pracy. Wszystkim została przedstawiona oferta, Dlatego nikt nie będzie pozbawiony pracy. I w tym miejscu wydaje mi się, że trzeba złożyć słowa podziękowania tym wszystkim pokoleniom górników, aktualnych i byłych, którzy pracowali na rzecz rozwoju miasta, jego dobrobytu, bo na węglu miasto Piekary Śląskie stało, tak więc żegnając ich, musimy wyrazić wdzięczność za ich znój, trud, pracę często niebezpieczną i pomyśleć też o tych, którzy nigdy z szychty nie wrócili.
I mówiła to prezydent Piekar Śląskich, pani Sława Umińska-Duraj. Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Rozmowa poranka. Radio eM 107,6 FM.